Przez ostatnie lata mieszkańcy Spytkowic, mieszkańcy tego regionu czuli się wykluczeni komunikacyjnie. Nie sposób nie przyznać im racji. Na szczęście dzięki aktywnym działaniom przede wszystkim nowego wójta Marka Gajowego Spytkowice zostały włączone w program finansowany ze środków rządowych i dzięki temu ta walka z wykluczeniem komunikacyjnym nabrała realnych kształtów. Te kształty są już tak naprawdę za moimi plecami. Już teraz na liniach autobusowych w tym regionie pojawiają się nowi przewoźnicy, dzięki czemu mieszkańcy Spytkowic, ale i szerzej powiatu wadowickiego już teraz mogą cieszyć się z tego, że wykluczenie komunikacyjne staje się przeszłością.
Panie redaktorze, prace przy odtworzeniu tej linii, z racji na to, że przewoźnik zszedł ze względu na ciężką konkurencję, ze względu na linię kolejową, która została odtworzona i bardzo dobrze, że została odtworzona, ale były takie miejsca na terenie gminy Spytkowice i sąsiednich gmin wykluczone komunikacyjnie. Młodzież koniecznie musi dojeżdżać do szkół, a często nie mają możliwości korzystania z samochodów. Ludzie starsi, którzy mieszkają na przykład przy drodze krajowej, nie mają możliwości dostania się w łatwy sposób do dworców kolejowych. Stąd konieczna była zgodna współpraca gminy Spytkowice, gminy Brzeźnica i gminy Zator, miasta Zator. W tej sprawie dziękuję właśnie panu Bogusławowi Antosowi, wójtowi z Brzeźnicy za zgodną współpracę, podobnie panu burmistrzowi Mariuszowi Makuchowi. Jeśli chodzi o te kwestie, bardzo dziękuję panu wojewodzie Krzysztofowi Klęczarowi za wsparcie naszego samorządu w kwocie praktycznie dwustu tysięcy złotych. Pierwszy raz od bardzo długiego czasu, gdy powstały, powstał przewóz, Fundusz Przewozów Autobusowych, udało się uruchomić ten przewóz już w marcu.
Panie wojewodo, zbliża się druga tura wyborów samorządowych tutaj akurat w Spytkowicach. Spytkowiczanie wybiorą nowego wójta, a tymczasem Mariusz Krystian jeszcze niedawno wspominał o tym, że kiedy pełniącym obowiązki zostanie Marek Gajowy, to Spytkowiczanie będą no, cierpieli głód i niesamowite męki z tego powodu, a tu się okazuje, że no, udaje się tworzyć nowe projekty. Tutaj, jak widzimy, nowe połączenie i, i inwestycje.
No muszę powiedzieć, panie redaktorze, że przemyślenia pana posła Mariusza Krystiana nie zawsze mnie przekonują, natomiast liczby i matematyka już tak.
W sytuacji, w której, jak dobrze liczę, a tak na okrągło, około dziesięć milionów złotych w ciągu tych kilku miesięcy funkcjonowania w tym urzędzie pana wójta Gajowego, świadczą o tym, że tu raczej nie o głodzie, a o rozwoju należy myśleć. I nie ukrywam, że ja całym sercem wspieram doktora Gajowego. To jest człowiek, który potrafi dawać od siebie, to jest człowiek, który potrafi rozmawiać z ludźmi, człowiek, który potrafi podzielić się tym, co wie najlepiej. Niewielu dziś stać na to, żeby swoją wiedzę, swoje umiejętności traktować jako towar, którym można się podzielić, aby za darmo uczyć dzieci, aby akcje społeczne rozwijać w oparciu też o swój własny, prywatny, wolny czas. Druga rzecz, Marek udowodnił, że jest skuteczny, że ta wiedza, którą zdobył, że doświadczenia akademickie sprawiają, że potrafi przełożyć to na sprawne zarządzanie w gminie. Te pozyskane środki są realne, to są konkretne pieniądze pozyskane ze środków rządowych, ale i ze środków wojewódzkich. To dowodzi, że jest to znakomity kandydat, który jest ponad podziałami, który działa tak, jak powinien działać prawdziwy wójt, dla którego partią i suwerenem są jego mieszkańcy. Dlatego ja dwiema rękami podpisuję się i popieram Marka Gajowego, bo właśnie takich dobrych, uczciwych, sprawiedliwych gospodarzy nam potrzeba.
Panie redaktorze, jeśli chodzi o kwestie związane z, z zejściem przewoźnika z tej trasy, chciałem jako pełniący obowiązki wójta gminy Spytkowice zapewnić, aby ten, ta linia autobusowa została przywrócona. W tej sprawie toczyły się rozmowy z trzema burmistrzami i wójtami z, z terenu, z terenu, z naszego terenu, z panem wójtem z Antosem z Brzeźnicy, z panem burmistrzem Makuchem i z panem Rzepisko ze Skawiny. Problemem było, była ta kwestia, że na pewnym etapie pan przewodniczący Rady Gminy chciał wprowadzić do obiegu prawnego wniosek formalny, w którym chciał zakazać mi osobiście, przepraszam, wójtowi czy pełniącemu obowiązki, aby prowadził jakiekolwiek dyskusje w tej kwestii na poczet, na poczet przyszłych lat nawet. Dobrą rzeczą się stało, że przywrócono połączenia kolejowe na linii Oświęcim-Kraków, natomiast to nie spełnia wszystkich potrzeb, czy nie zaspokaja wszystkich potrzeb mieszkańców w tym kontekście i podjęliśmy decyzję, aby pomóc tym mieszkańcom, którzy znajdują się w dalekiej odległości od linii, od dworców kolejowych, aby mogli tak samo korzystać z cywilizowanego transportu. I w tym celu właśnie było aplikowanie do Rządowego Funduszu Przewozów Autobusowych, aby można było pozyskać dodatkowe pieniądze i można było odtworzyć tą linię z racji na to, że linia ta była nierentowna. Argumentem pana przewodniczącego Piórowskiego było to, że nie powinniśmy wydawać pieniądze na przywrócenie tego transportu, ponieważ jest potrzebny transport gminny.
Jeżeli dobrze
No ale pan Piórowski mówi o transporcie gminnym, z którym nic nie zrobił przez tyle lat, będąc przewodniczącym.
zgadza się, od siedemnastu lat, czy przez wiele lat, gdy funkcjonował w naszej gminie, nie udało się stworzyć tego przewozu gminnego. To jest bodaj więcej niż trzy kadencje, czy cztery nawet. Stąd w tej chwili atakowanie mnie w tym kontekście na komisjach Rady Gminy było bardzo nieprzyzwoite z jego strony, i, ale my się nie oglądamy na takie kwestie i na szczęście Rada Gminy nie podjęła takiej, takiej decyzji w tej sprawie, także jego tutaj podchody w tej kwestii były bardzo nieprzyzwoite.
Mhm. A panie wójcie, jeszcze kończąc rozmowę, dlaczego, jak pan myśli, no pan wyraził zgodę na debatę kandydatów na wójta gminy Spytkowice, natomiast pan Krzysztof Byrski no, nawet nie dał żadnego znaku, w cudzysłowie mówiąc, życia.
Ja już bardzo szanuję mojego kontrkandydata, pana Krzysztofa. Ja wyraziłem zgodę państwu na tą debatę. Jeśli, jeśli nie pasowało panu Krzysztofowi na przykład osoba prowadzącego tą debatę, można było zaproponować jakieś inne rozwiązanie, także jak najbardziej
Wystarczyło tylko odpisać po prostu, że wezmę udział albo nie wezmę. Dlaczego, jak pan myśli, pan Byrski w ogóle nie zareagował?
myślę, że jego trzeba byłoby zapytać w tej kwestii, jeżeli, jeżeli chodzi o tą, o ten brak chęci wzięcia w debacie. Natomiast ja jak najbardziej jestem chętny, aby w takiej debacie w dalszym ciągu wziąć udział i porozmawiać na tematy gminne, które no, będą dla nas ważne przez kolejnych pięć lat.
Słuchajcie, wracamy właśnie ze Spytkowic, gdzie byliśmy na spotkaniu wojewody Krzysztofa Klęczara z pełniącym obowiązki wójta z gminy Spytkowice Markiem Gajowym. Znajdujemy się właśnie w Inwałdzie, ale przez te dwadzieścia minut drogi cały czas próbowaliśmy się dodzwonić albo do Krzysztofa Byrskiego, albo do pełnomocnika jego komitetu, ponieważ wysłaliśmy maile na temat debaty, która ma się odbyć w środę. Na maile mieli odpowiedzieć do północy, do poniedziałku. Cały czas nie ma kontaktu tam z, dosłownie z nikim z tego komitetu. Ja nie wiem, jak ci ludzie później potrafią załatwiać sprawy mieszkańców, skoro zwykłego telefonu czy maila nie potrafią odebrać. Połączymy się teraz z o, panem Krzysztofem Byrskim. Z panem Krzysztofem Byrskim, czy mm, zaszczyci nas swoją obecnością na debacie z Markiem Gajowym. Może, drodzy widzowie, z waszą obecnością uda się połączyć z panem Krzysztofem. To już jest naprawdę chyba dziesiąte albo chyba dziesiąte połączenie.
Wiemy, że pan Krzysztof ma komórkę przy sobie, ponieważ było kilka połączeń, gdzie y, operator mówił, że y, no, połączenie jest, użytkownik jest zajęty i że poinformują go o tej próbie połączenia. Ale niestety pan Krzysztof nie odbiera. Teraz spróbujemy zadzwonić do pełnomocniczki. Ostatni raz nie zaszkodzi zadzwonić. Dzwonimy do pełnomocnik Komitetu Wyborczego Wyborców pana Krzysztofa Byrskiego, do pani Marceliny, która otrzymała również informację o debacie. Jak to jest w ogóle z tymi komitetami? To już ostatnio mieliśmy przecież taką sprawę, przez którą nawet trafiliśmy do sądu, ponieważ stwierdziliśmy fakt, iż no, niektóre komitety w ogóle telefonów nie odbierają, nie odbierają maili. No i no niestety nie udało nam się połączyć po raz któryś z rzędu. E, także to by było na tyle z debaty e, Krzysztof Byrski kontra Marek Gajowy. No nie wiemy, czego, czego boi się Krzysztof Byrski. E, słyszeliśmy takie opinie, że e, prowadzący nie odpowiada panu Krzysztofowi, czyli ja de facto. Natomiast nie wiem dlaczego, ponieważ żadne jakieś dziwne, nieznane pytania, czy od naszych czytelników, czy ode mnie, nie mogły wypaść, ponieważ cały scenariusz debaty wysłaliśmy i tam dokładnie były wyszczególnione cztery pytania. Natomiast kilka pytań, bodajże trzy, pozostały w gestii kandydatów, czyli Marka Gajowego, który mógł zadać trzy pytania Krzysztofowi Byrskiemu i również Krzysztof Byrski mógł zadać swoje trzy pytania w kierunku Marka Gajowego. Nie rozumiem, dlaczego pan Krzysztof Byrski wystraszył się mojej postaci.